Noen ganger, vet du, så er livet så jævla meningsløst, hæ?
Czasem życie wydaje się bez sensu.
Altså, hvor har det blitt av den hellige treenighet med fitte, rock og revolusjon?
A gdzie Święta Trójca? Panienki, rok i rewolucja?
Siedemnastolatek na progu dorosłości. Ma cudowną dziewczynę, świetnego kumpla i zakłada zespół punkowy.
Będziemy wielcy.
Verdensherredømme. Vi har fått en
Mamy nowego ucznia.
Yngve Lima.
Yngvego Lima.
A nowa przyjaźń zmienia jego życie.
A jak długo możesz wstrzymać oddech? Nie mam pojęcia. Bije od ciebie ten boski blask. Jarle jest zakochany.
Co jest naprawdę ważne?
Ser hva som er på gang her, Jarle?
Myślisz, że nie wiem, co się dzieje?
Hæ? Band?
Chcesz zawieść kumpli?
Bandet, moren og far.
Zespół? Rodziców?
Poszukiwanie szczęścia w filmie Człowiek, który pokochał Yngvego. Zobacz na kanale FilmBox.
Kocham cię.